Witam serdecznie, ja mam na imię Agnieszka i prowadzę kanał Dziewiarstwo Weekendowe. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam pokazać, co mi się udało zrobić w styczniu, co aktualnie robię w styczniu, może nie typowo w styczniu, ale co gdzieś tam wykańczam, co jeszcze mam na drutach. Także pierwsze zrobiłam w styczniu, pierwszą w sumie zrobiłam czapkę. A jest czapkę dla mojego partnera. Ona jest już używana, więc <laughs> trochę już nie ma tej formy, jak miała. Taka czapeczka. Włóczkę ostatnio Wam pokazywałam przy zakupach włóczkowych zeszłorocznych i tam właśnie mówiłam, że robiłam czapeczkę. Jest to czapka robiona takim wzorem, można powiedzieć, ściągaczowym. Ja ją robiłam, w jednym rzędzie się robi oczka prawe, w drugim rzędzie się robi oczko prawe, oczko lewe. W taki sposób. I jest to w sumie cała czapka w ten sposób zrobiona. Ona nie jest z jakiegoś wzoru robiona. Tutaj są u góry spuszczane oczka tylko, dlatego ona też się tak wywija. Jest to czapka robiona z włóczki Nepal. <clears throat> Tak jak mówię Wam tam już prędzej pokazywałam, mówiłam o tej włóczce, że dość dużo kolorów kupiłam, dość dużo tej włóczki kupiłam i jest to taka właśnie czapeczka. Oprócz tej czapeczki następne zrobiłam kapcie. Kapcie ze wzoru, już mówię, Sandes garn. O, te kapcie zrobiłam. Nie wiem, czy tutaj dobrze widać. Jak coś, to najwyżej wkleję zdjęcie, jak nie będzie tego widać. I to są takie ciapciuszki. Ja nie robiłam z włóczki dedykowanej. Ja robiłam z włóczki od Dropsa Alaski. O, i od spodu sobie zrobiłam takie antypoślizgowe je zrobiłam. Jeszcze ich nie nosiłam, specjalnie czekałam, żeby nagrać filmik. Jednego kapcia inaczej wykończyłam i drugiego kapcia inaczej wykończyłam i wiem, bo na pewno będę robiła następne i wiem, że będę robiła w ten sposób. Nie umiem zszywać, więc tutaj mi tak nieładnie wyszło. Takie nieładne to zszycie wyszło, więc stwierdziłam, że że będę to robiła w taki sposób. A to jest po prostu nabrałam jak na skarpetki robione od palców oczka i po prostu robiłam w ten sposób sobie już całego kapcia do góry, bo go się robi od tej strony i go się robi w tą stronę. Także ja sobie zrobiłam w ten sposób takie moje ciapciuszki. Przymierzałam je, więc są rewelacyjne. W sumie, bo to są kapcie filcowane. Ja je dwa razy filcowałam. Raz je wrzuciłam na 40 stopni i 40 minut. I one się zmniejszyły mi tylko o centymetr. I później dopiero drugi raz filcowałam i za drugim razem już nabrały swojego rozmiaru, tak jak powinny być. Także dwa razy je na 40 stopni, o jeden i drugi. Jest właśnie taki od drugiej strony. Dwa razy na 40 minut je puszczałam i 40 stopni. Ale ładnie się sfilcowały. Ładnie wyglądają, podobają mi się. Nie pamiętam koloru włóczki, a nie mam etykiety. Tak jak mówię, jest to włóczka Alaska od Dropsa. Naprawdę rewelacyjna, gruba, taka mięsista się zrobiła po tym sfilcowaniu i jestem z niej naprawdę, jestem z nich zadowolona. I teraz widziałam, że od wczoraj, bo dzisiaj jest 2 luty, tak, 2 luty dzisiaj jest. Wczoraj był pierwszy, widziałam, że w Dropsie, na stronie Dropsa widziałam, że znowu pokazały się włóczki w promocji i między innymi jest właśnie ta włóczka Alaska. Ona jest za niecałe 7 zł motek i myślę, że kupię znowu tą włóczkę i na pewno zrobię sobie jeszcze jedne zrobię, że jak te dam do prania, to będę miała następne na zmianę. I zrobię jeszcze na prezent. Będę robiła takie kapcie. Nie wiem w jakich kolorach, nie wiem jakie powybieram, ale na pewno jeszcze będą te ciapciuszki. Także z tego jestem bardzo zadowolona. To jest mój drugi udzierg w styczniu. Takie kapcie. O. Takie antypoślizgi sobie zrobiłam. To z tego jestem bardzo zadowolona. No i kolejnym moim udziergiem, włóczkę też już Wam pokazywałam, jest sweterek. Też ze wzoru Garnstudio Drops. Nie pamiętam, jak ten wzór się teraz nazywa, więc to Wam podlinkuję. Podlinkuję, no jedna rzecz podlinkuję, a druga rzecz Druga rzecz Wam, no, napiszę nazwę wzoru. Napiszę nazwę wzoru, wrzucę gdzieś z boku zdjęcie. To jest taki sweterek. Jest on bardzo prosty do zrobienia, prościutki. Ja już w nim chodziłam. <clears throat> Jest naprawdę fajny, podoba mi się, ale powiem Wam, co bym w nim zmieniła. Pierwsza rzecz, to nie jest włóczka od Dropsa. Także to zacznijmy od tego. Włóczkę Wam pokazywałam. Włóczka była zakupiona w sklepie Action. Taka. To jest włóczka podobna do włóczki Drops Air. Ona jest taka właśnie w środku, taki łańcuszek ma choćby robiony na szydełku i później na wierzchu są te włoski. Ta włóczka ma 75% bodajże wełny. Tak, 75%, 76% wełny i 24% nylonu, 100 gram to 260 metrów. Na druty siódemki, pranie tylko ręczne. No i powiem tak, sweter był bardzo długi, bo zrobiłam go naprawdę długi, bo zrobiłam go sobie za tyłek. W tej chwili mam tak do połowy biodra. Rękawy też zrobiłam bardzo długie, bo rękawy miałam na taką długość dotąd. W tej chwili mam rękawy tak. Także jakieś 10 cm na długości stracił. Więc jeżeli ktoś z tej włóczki będzie robił, typowo tej z Action, no to musi się liczyć z tym, że sweter na długości straci. Sweter się zrobił bardziej mięsisty, bo był bardziej taki przeźroczysty. Zrobił się bardziej mięsisty, ale no stracił z długości, więc tu trzeba na tym liczyć. Co bym zmieniła w nim? Dodałabym w nim rzędy skrócone. Zorientowałam się dopiero, kiedy go wyprałam, że on po prostu składa się na równo. Że on nie ma typowego przodu tyłu. I tutaj no nie pomyślałam podczas robienia, w ogóle nie przemyślałam tego, nie pomyślałam. I on po prostu jest, nie ma tych rzędów skróconych, z tyłu się odchyla, trzeba go co chwilę poprawiać. Nie powiem, chodzę w nim i będę w nim chodziła, bo podoba mi się, bo on tutaj, tak jak widzicie, na tej dotąd ma wzór. Ale to jest też tak właśnie taki, coś takiego jak robiłam tą czapkę, że jeden rząd prawych oczek, drugie prawy, lewy. I ma tak nietypowo, bo tutaj na ramieniu ma o, w ten sposób taki pagonik prosto w dół zrobiony, ale on jest normalnie reglanem robiony. O, tu będzie tak, tak może go pokażę.
To będzie lepiej to widać, <clears throat> że on ma tutaj ten taki pagonik zrobiony. I tutaj przód i tył identycznie wygląda, że też tutaj w ten sposób jest i tutaj się, tu jest prosto, tu jest prosto, a tutaj są takie trójkąciki. Sweterek bardzo mi się podoba, jest ciepły przede wszystkim, odpowiada mi. Tylko tak jak mówię, jeżeli ktoś będzie robił typowo z tej włóczki, musi się liczyć z tym, że niestety on straci na długości. Na szerokości nie stracił. Na szerokości taki jaki był, taki jest. Stracił właśnie na długości. Także to był mój ostatni udzierk w styczniu. To ja sobie tutaj wszyłam taką metkę zwykłą handmadę, żeby wiedzieć, gdzie mam przód, gdzie mam tył, żeby go raz przodem nie zakładać, raz tyłem. Także to jest mój sweterek. <clears throat> I tak jak mówię, to Wam wstawię gdzieś zdjęcie tego wzoru i nazwę tego wzoru, bo nie pamiętam. Jest to od Garnstudio. I to by były wszystkie moje ukończone w styczniu wzory. Teraz Wam wzory, projekty, moje robótki. Mogę Wam pokazać, co aktualnie robię, a aktualnie patrzę się właśnie, co tutaj mam. Zaczęłam, w sumie całe lato robiłam. Zaczęłam sobie robić spodnie, to co Wam mówiłam właśnie z tej bawełny od knitsolution. Jakoś tak też Wam napiszę nazwę tego sklepu, bo nie chcę wprowadzać Was w błąd. Tyle mam zrobione. No nie bardzo będzie to widać, bo no niestety tutaj jest góra, tu będzie gumka, tu będzie do środka wywinięte, tam będzie gumka. Że to się nie będzie tak zwijać, to będzie tak o do środka. No i tutaj muszę jeszcze troszeczkę dorobić, żeby połączyć tył z przodem w kroku. No ale to, bo to będzie gdzieś tu łączone, ale to muszę jeszcze muszę dorobić. Tak jak widzicie, były robione rzędy skrócone. Tutaj było dobieranie oczek. W tym miejscu także tutaj takie dwa szwy wyszły. Ja sobie to sobie pokazuję zamiast Wam. Także takie na przodzie i na tyle wyszedł taki szew.
No, praktycznie całą zimę spodnie przeleżały, można powiedzieć. Więc dopiero teraz znowu je wyciągam do robienia, bo robiłam cały czas coś innego, jakoś tak te oczka, te cienkie druty mnie odganiały, bo to są druty 2,25, więc to będę robiła. To muszę skończyć, chciałabym na wiosnę, na taki może bardziej początek lata, chciałabym mieć je zrobione. No i jeszcze co? Jeszcze robię skarpetki. To są moje skarpetki. W każdej skarpetce w środku jest kłębuszek, więc one w ten sposób wyglądają. Tutaj jest włóczka, teraz nie powiem, Fabel? Moment, może mam jakąś metkę. To będę... Nie, to jest z Nepalu, to na pewno nie. Flora. To jest włóczka Flora, ta szara. Z niej robiłam czapkę mojemu partnerowi i tam kawałeczek mi został, więc sobie zrobiłam palce. A tutaj ta, co się układa we wzór, bo to nie jest, że ja wyrabiam wzór, to jest włóczka taka, że się wyrabia wzór. To jest włóczka Performance? Chyba tak. Tak się patrzę, czy nie mam właśnie jakiejś metki, jakiegoś czegoś, bo nie pamiętam, ale nie mam żadnej metki tutaj, ale wydaje mi się, że to jest Performance. Ja ją zakupiłam w Kokonkach, w sklepie Kokonki i oczywiście są nierówne oczka, niefajne są te skarpetki tutaj od tego momentu koloru. Także to nie jest wina włóczki, to jest moja wina, bo prułam i włóczki nie wyprostowałam. Bo zrobiłam skarpetki na za cienkich drutach i wyszły mi strasznie ciasne, takie zbite. I prułam włóczkę i dawałam na nowo. No po prostu jej nie rozprostowałam, ona jest taka o skręcona i dlatego wyszła. Wychodzą takie nieładne. Ale patrzcie, jaki mam ładny za to znacznik. Taki znaczniczek mam. O. Taki ładny, taka papryczka. Na tym mam papryczkę. To jest oczywiście druga skarpetka, bo obydwie skarpetki robię równocześnie i Wam pokażę, bo tutaj mam kwiatka, ale tu mi się zahaczyło. O. A tutaj jest taki kwiatek.
Także to są takie moje znaczniczki ozdobne. Ja robię skarpetki na takich trzech drutach. One są takie o, łamane. Nie są takie typowe, więc robię na takich drutach. Nie wiem, z jakiej to są firmy. Nie powiem Wam, z jakiej firmy u nas można kupić, bo ja kupowałam na AliExpress. Więc ja mam takie do skarpetek druty. To są moje druty. I to by było wszystko, co mam z rzeczy aktualnie robionych. A nie, przepraszam. Okłamałabym. O, tu jeszcze mam. Jeszcze mam tutaj. Tu mam połowę przodu. Połowę przodu sweterka. To jest sweterek na niemowlaczka. Też ze wzoru Garnstudio. Ale tu ten sweterek nie ma nazwy. Więc typowo Wam wstawię zdjęcie od nich, żebyście wiedzieli, którym to jest. Ja robię akurat drugi rozmiar, to jest od 4 do 6 miesięcy. Taki sweterek. Tutaj zbyt dużo nie zobaczycie, no bo <clears throat> to będzie sweterek rozpinany, ale zbyt dużo nie zobaczycie, bo sweterek, no, to jest zaledwie pierwsza połowa przodu. Także to zrobię i też mam tutaj takie różne znaczniczki. Jest zajączek, jest wisienki, tu jest ważka, korona, takie też są znaczniczki ozdobne. Także takie rzeczy, co mam aktualnie na drutach. Pierwszy ten sweterek chcę skończyć, także teraz typowo nad tym sweterkiem pracuję. A później będę kończyła następne rzeczy. Włóczka to jest jakaś stara dziecięca, niestety to jest akryl w połączeniu chyba z merino. Ale to jest z perelowskich jeszcze włóczek. Ale ładnie wygląda, bo jest taka właśnie i troszeczkę fioletu, i troszeczkę niebieskiego, i na białym tle, więc jest taka jasna włóczka. To jest tyle, co mam na drutach, co zrobiłam w styczniu, także to jest takie moje podsumowanie stycznia. Zobaczymy, co mi się uda zrobić w lutym. Chciałabym ten sweterek skończyć, chciałabym skarpetki skończyć. No spodni raczej nie skończę, bo to tak jak ten kawałek, co Wam pokazywałam, to go robiłam, można powiedzieć, przez całe lato, więc Więc <clears throat> raczej nie skończę tych spodni. Za szybko, na pewno nie do końca lutego, ale fajnie by było, jakbym skończyła ten sweterek, te skarpetki i coś zaczęło następnego, bo następny mam zamiar robić sweterek też, tylko że w kolorach fioletowych. Na koniec zapraszam do oglądania moich poprzednich filmów, do subskrypcji, do łapek w górę, jak Wam się podobają moje filmiki. No i tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!